Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że sprawdzimy, w jakich krajach można zmusić pracownika do antidotumowania. Rozmowa Mazurka z Kukizem, czyli samo to połączenie jest mocne. <laughs> Ksiądz pedofil Paweł Kania wychodzi na wolność, także no, zaczynamy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Jakiś czas temu y, rozmawiałam y, z panią na Orlenie, że dostała informację, że jak się nie zaantidotumuje, to ją zwolnią. I pomyślałam sobie, najlepiej zwalić problem na pracodawców, przedsiębiorców, którzy i tak w tym naszym kraju są przedstawiani jako złodzieje i oszuści. Może nie właściciel Orlenu, ale zwykły szary człowiek tak. Jednak jak podaje Interia, pracodawcy z U S A, Australii, Brazylii, Zimbabwe mogą wymagać od swoich pracowników zaantidotumowania się przeciwko Maurycemu. Inaczej sytuacja przedstawia się w Unii Europejskiej, gdzie nie ma podstaw prawnych, by o tym, czy antidotum jest antidotumy są obowiązkowe, decydowały firmy. Latem coraz więcej pracodawców w U S A zaczęło wymagać antidotumów, by walczyć yy, z wzrostem zakażeń spowodowanym wariantem Delta. Prezydent Joe Biden jedenastego sierpnia wezwał firmy do wymagania antidotumów od pracowników i zapewnił, że rząd federalny będzie ich w tym wspierał. Departament Sprawiedliwości również uznał, że obowiązkowe antidotumy są prawnie dopuszczalne. Ostateczne badania przeprowadzone przez jedną z amerykańskich firm wykazały, że liczba pracodawców, którzy nakazują antidotumowania lub planują wprowadzenie jakiejś formy wymagań, wzrosła z dziesięciu procent w styczniu do około dwudziestu jeden procent w sierpniu. Po pełnym zatwierdzeniu dwudziestego trzeciego sierpnia przez amerykańską Agencję do Spraw Żywności i Leków preparatu Pfizer BioNTech, pracodawcy tym łatwiej mogą uzasadnić wymóg antidotumowania. Istnieją jednak wyjątki związane ze stanem zdrowia, a także przekonaniami religijnymi. Niektórzy pastorzy ewangelikalni dostarczają dokumenty umożliwiające zwolnienie z, w związku z przekonaniami religijnymi członkom swoich kościołów, a prawicowe fora dzielą się strategiami obchodzenia wymogów antidotumowania, informuje portal N B C. Apteki, drogerie, New York Times, Washington Post i C N N. Linie lotnicze Delta zapowiedziały, że nie będą wprowadzać takiego wymogu, ale niezaantidotumowani pracownicy będą płacić dodatkowo dwieście dolarów na swoje ubezpieczenie zdrowotne. Firma uzasadniła to tym, że leczenie choroby w szpitalu kosztuje linię średnio czterdzieści tysięcy dolarów. No to jak w Polsce. My was nie zmuszamy, ale do restauracji nie wejdziecie, nie, pani Magda Gessler? Jedynym stanem, w którym pracodawcy nie mogą wymagać antidotumowania pracowników, jest Rządzona przez Repu- republikanów Montana. W Australii podobnie zresztą jak i w Stanach Zjednoczonych, decyzja należy do pracodawców, którzy jednak dużo później i w mniejszej liczbie zaczęli ogłaszać takie zasady dotyczące antidotumowania. Do piętnastego listopada powinni w pełni zaantidotumować się między innymi wszyscy pracownicy linii lotniczych Qantas i Virgin oraz największej w kraju fir- firmy telekomunikacyjnej Telstra. Sytuacja w Unii Europejskiej w tym kontekście: tylko w kilku krajach Unii Europejskiej istnieje podstawa prawna umożliwiająca pracodawców. Sytuacja w Unii Europejskiej w tym kontekście w kilku krajach Unii Europejskiej istnieje podstawa prawna umożliwiająca pracodawcom nakładanie antidotumów na swoich pracowników w określonych sektorach. Na przykład we Francji taka podstawa prawna istnieje przy jedenastu chorobach, takich jak wirusowe zapalenie wątroby typu B lub odra. Dla pracowników zatrudnionych w zakładach opieki zdrowotnej lub domach opieki. Oprócz tego od piętnastego września wejdą w życie sankcje przewidziane dla niezaantidotumowanych przeciw Maurycemu pracowników ochrony zdrowia. W Niemczech pracodawcy nie tylko nie mają prawa wymagać antidotumowania, ale również pytać o to, czy pracownicy zdecydowali się zaantidotumować. Mimo że inne kraje Unii Europejskiej nakazują antidotumowania w przypadku niektórych grup zdrowotnych, Niemcy unikają zmuszania kogokolwiek do zaantidotumowania się przeciw Maurycemu. We Włoszech cały personel szkolny musi mieć przepustkę zdrowotną wystawioną na podstawie zaantidotumowania, wyleczenia z wirusa lub negatywnego wyniku płatnego testu w ostat- z ostatnich czterdziestu ośmiu godzin. Podobnie w Grecji od trzynastego września do trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku wszyscy pracownicy sektora państwowego i prywatnego, którzy nie posiadają zaświadczenia o antidotumowaniu lub ozdrowieniu w ciągu ostatnich sześciu miesięcy, będą musieli wykonać jeden test na obecność Maurycego tygodniowo. Dwa testy tygodniowo wymagane będą od pracowników uniwersytetów sektora turystyki, gastronomii i rozrywki. Testy mają być wykonywane przez prywatne placówki za każdorazową opłatą dziesięć euro pokrywaną przez testowanego. W Izraelu wszyscy pracownicy miejsc, do których wstępu reguluje system zielonej przepustki na podobnych do włoskich zasadach, również zobowiązani są do jej posiadania. Dotyczy to między innymi zatrudnionych w szkołach, hotelach i restauracjach. U nas żądać pewnie może tylko Obajtek. Powiem wam, że przedsiębiorcy w Polsce nie są głupi, choć K G H M też wymaga. Nie wiem, czy od wszystkich, ale wiem, że wymaga. Dajcie znać, czy u, u was też szef chciałby, żebyście się zaantidotumowali. Może ewentualnie zaczyna coraz więcej o tym mówić, czy na razie sprawa się nie rozwinęła i nikt o niczym nie wspomina.
Mazurek i Kukiz w jednym pomieszczeniu to taka sama bomba jak Kukiz u Wojewódzkiego. Jak podaje Do Rzeczy, w pierwszej połowie sierpnia po serii przegranych przez obóz rządzący głosowań marszałek Sejmu Elżbieta Witek ogłosiła piętnastominutową przerwę i zwołała konwent seniorów. Marszałek poinformowała, że grupa trzydziestu posłów złożyła wniosek o powtórkę głosowania. Wśród nich posłowie Kukiz piętnaście, którzy wskazywali, że podczas pierwotnego głosowania doszło do pomyłki. Najpierw Sejm poparł wniosek o reasumpcję głosowania, a następnie posłowie po- odrzucili wniosek o odroczenie posiedzenia do drugiego września. I na posłów Kukiz piętnaście wylała się fala wściekłości. Ze strony opozycji padły oskarżenia o polityczną prostytucję. Paweł Kukiz skomentował sierpniowe głosowanie w emocjonalnej rozmowie z Robertem Mazurkiem w R M F F M. Tak naprawdę chodziło o obalenie rządu, a nie żadne przerwy. Głosowanie prowadził poseł Sachajko. Źle spojrzałem, nacisnąłem guzik, tak jak on nacisnął. Nie słyszałem, o co dokładnie chodzi. Zorientowałem się, że źle zagłosowałem. PiS powiedział, że może to odkręcić. To powiedziałem, to odkręćcie. Nie wiem, czy jest to zgodne z regulaminem. Jeśli przez to głosowanie miały upaść moje projekty ustaw, to trzeba było zrobić wszystko, żeby do tego nie dopuścić, stwierdził. Nie interesują mnie żadne posady w rządzie, spółkach Skarbu Państwa, żadne e, synektury. Powiedziałem to wszystko partnerom, z którymi współpracuję, zapewniał polityk. E, jak przyznał, ma z PiS-em porozumienie co do głosowania w sprawie Polskiego Ładu i spraw personalnych. Rozmowa w studiu doty- dotyczyła również ważnej dla Pawła Kukiza ustawy antykorupcyjnej, która stanowi prawne ultimatum wo- wobec PiSu. Polityk podkreślił wcześniej w rozmowie z Radiem Wrocław, że na najbliższym posiedzeniu musi być uchwalona ustawa antykorupcyjna, żeby można było mówić, że ta współpraca z PiSem układa się dobrze. Z kolei w wywiadzie dla P A P stwierdził, że jeśli projekt nie przejdzie, uzna współpracę z Prawem i Sprawiedliwością za niebyłą. Podczas dyskusji o ustawie na antenie R M F F M emocje wzięły górę. Paweł Kukiz kilkukrotnie zarzucał prowadzącemu wywiad Robertowi Mazurkowi, że wmawia ludziom, że kłamie. Proszę dać mi dobry projekt Mazurka, mówił wyraźnie zdenerwowany. Ma pan lepsze pomysły? Niech pan idzie do Sejmu, dodawał. Tak, żeby było fajnie, prawo i sprawiedliwie, powiedział Kukiz na pytania o szczegóły jego projektu ustawy antykorupcyjnej. Jak można atakować ustawę, która w jakikolwiek sposób, chociaż minimalny, ogranicza tę wszechwładzę partyjną? Dopytywał, nie kryjąc emocji. Proszę mi wierzyć, to jest zawsze mały, bo mały, ale krok to ograniczenia złodziejstwa, bandytki politycznej. Potraficie to zrobić lepiej, to idźcie i zróbcie. Myśli pan, że jest dla mnie, że jest to dla mnie frajda, to jest dla mnie katorga. Sprzątam, a ktoś mówi, że nie tak sprzątam. To weź miotłę i posprzątaj, frajerze. Kończymy to, powiedział Kukiz na zakończenie rozmowy. I wiecie co?
Problem pojawia się wtedy, kiedy musisz wszystkim wykrzykiwać, obrażać i tłumaczyć, że zrobiłeś dobrze. I krzyczysz, że prawie cała Polska nie rozumie, a tylko ty rozumiesz, że to było dobre. Właśnie, panie Kukiz, to jest problem. Bo jeśli ktoś robi coś dobrego, robi coś, co jest dobre dla wszystkich, dla społeczeństwa i nie kłamie, i nie łamie obietnicy, to nie musi chodzić po programach i krzyczeć na ludzi, że są głupi, bo nie rozumieją. Nie musi wyłączać komentarzy na swoim profilu. Naprawdę nie są potrzebne żadne takie zabiegi. Wystarczy trochę samokrytyki, wystarczy spojrzeć na to, co chcą ludzie, a nie na to, jak jest panu wygodniej, bo mam wrażenie, że on wszystkim chce wmówić, że nikt nie robi dobrze, nikt nie wierzy. Bo mam wrażenie, że on wszystkim chce wmówić, że to on robi dobrze, a nikt mu nie wierzy i go szlag trafia i ponoszą go emocje. Z dobrych rzeczy nie trzeba się tłumaczyć, panie Pawle. Nie trzeba krzyczeć. Jeśli są dobre, to się obronią. Media się rozpisują, że ksiądz y, Kania wychodzi na wolność, jednak ja nazwałabym to pedofil Kania wychodzi na wolność. No ale wiecie, co ja mogę, nic nie mogę. Jak podaje Onet, wrocławski sąd uznał, że były ksiądz Paweł Kania skazany za gwałty na nieletnich nadal stwarza zagrożenie dla innych. Po wyjściu z więzienia nie trafi jednak do ośrodka w Gostyninie, do którego po odbyciu takich wyroków trafiają najbardziej niebezpieczni przestępcy. Będzie miał tylko nadzór prewencyjny taki. Sąd skierował go także na przymusową terapię dla e, przestępców seksualnych. Orzeczenie nie jest e, prawomocne. Kara Kani kończy się dwudziestego drugiego września. Sąd zajął się rozprawą Kani na wniosek dyrektora zakładu karnego numer jeden we Wrocławiu, który chciał, by został on uznany za osobę stwarzającą zagrożenie dla innych. W sprawie byłego księdza skazanego na gwałty na nieletnich opiniowali biegli psychiatrzy, psycholog i seksuolog. Ich zdaniem zachodzi wysokie prawdopodobieństwo popełnienia przez niego czynu zabronionego z użyciem przemocy seksualnej. Sąd uznał więc Pawła Kanię za osobę stwarzającą zagrożenia dla innych i postanowił zastosować wobec niego po wyjściu na wolność nadzór prewencyjny. Kania będzie musiał informować policję o miejscu zamieszkania, zatrudnienia oraz o terminach i miejscach wyjazdów. Dodatkowo sąd skierował byłego księdza na przymusową terapię dla przestępców seksualnych oraz terapię mieszanych zaburzeń osobowości w Centrum Psychiatrii Środowiskowej w Zabrzu. Ponadto jego wyniki badań D N A, odciski linii papilarnych oraz zdjęcia mają trafić do policyjnych baz danych. Prokuratura chciała, by Kania został umieszczony w ośrodku w Gostyninie, gdzie trafiają najbardziej niebezpieczni przestępcy z całej Polski, którzy skończyli już odbywać swoje wyroki, ale zdaniem sądu na wolności mogą tacy ludzie zagrażać życiu lub zdrowiu i wolności seksualnej innych osób, a prawdopodobieństwo popełnienia przez nich czynu zabronionego jest bardzo wysokie.
Tak się jednak nie stanie. Dzisiejsze orzeczenie nie jest prawomocne, tymczasem więzienne mury Paweł Kania opuści dwudziestego drugiego września. Paweł Kania został zatrzymany pod koniec dwa tysiące dwunastego roku, gdy na kilka dni zameldował się w hotelu Orbis we Wrocławiu wraz z trzynastolatkiem. Zrobił to nie pierwszy raz, tym razem jednak personel zwrócił na nich uwagę. Byli świeżo po szkoleniu w ramach akcji Stop Przemocy wobec Dzieci. Zapaliła się czerwona lampka. Dyrekcja zawiadomiła policję, a ta zorganizowała zasadzkę. Wtedy też odkryto, że Kania jest księdzem i że był już skazany za posiadanie dziecięcej pornografii. Po zatrzymaniu wyszły na jaw rzeczy o wiele straszniejsze. Podczas procesu przed wrocławskim sądem Kania odpowiadał za gwałty i seksualne wykorzystanie trzech nieletnich chłopców. Został skazany na siedem lat więzienia. Wyrok zapadł w dwa tysiące piętnastym roku. Zgodnie z orzeczeniem za kratami miał poddawać się przymusowej terapii, ale tego nie robił. Ma też dożywotni zakaz wychowywania i edukacji dzieci. Pochodzący ze Świdnicy Paweł Kania przyjął święcenia w dziewięćdziesiątym szóstym. Swoją drogę rozpoczął w Oławie, gdzie prowadził lekcje w szkołach. W dwa tysiące drugim trafił do parafii Świętego Ducha we Wrocławiu. Przez trzy lata był opiekunem ministrantów i katechetą w szkole podstawowej. To właśnie w tym okresie na plebanii Kania skrzywdził pierwszego chłopca. Wcześniej kupował mu prezenty, zapraszał do swojego mieszkania, gdzie chłopiec mógł grać na komputerze i zabierał na przejażdżki swoją srebrną Hondą. Pierwszy raz przez policję Kania został zatrzymany w dwa tysiące piątym roku. Wpadł na gorącym uczynku, gdy miał proponować dwóm nieletnim chłopcom pieniądze za seks. Wtedy też policjanci znaleźli przy nim prezerwatywy, a w jego komputerze na plebanii zdjęcia i filmy pedofilskie. Nie został on jednak aresztowany. Poręczył za niego wówczas ksiądz kardynał Henryk Gulbinowicz. I ksiądz kardynał Henryk Gulbinowicz powinien razem z nim siedzieć teraz w więzieniu. Wcześniej za Kanię osobiście poręczył też arcybiskup Marian Gołębiewski. I to jest kolejne nazwisko, które powinno wisieć na ścianach kościoła i powinien ten gość odpowiedzieć również za to, że te dzieci musiały cierpieć. Ale ostatecznie w końcu się niby z tego wycofał. Jednak pomysł to pomysł. Normalnemu człowiekowi do głowy nie wpadają takie pomysły. Po zatrzymaniu przez policję Kania został urlopowany, a następnie w dwa tysiące szóstym roku przeniesiony z Wrocławia do Bydgoszczy, żeby sobie mo- molestował dalej. No i tam mimo obciążących na nim zarzutów miał kontakt z dziećmi, nadal molestował ministrantów. Rodzice skarżyli się na lekcjach religii, opowiada dzieciom o seksie, że przyjemniej jest, gdy się bierze członka do ust. Kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku dyrektorka szkoły wezwała księdza na rozmowę, wszystkiego się wyparł. Poszła więc na rozmowę do proboszcza i powiedziała mu o skargach rodziców. Ten poradził jej, by sprawę opisała i przesłała do biskupa bydgoskiego, Jana Tyrawy, który w przeszłości był wychowawcą Kani we wrocławskim seminarium. Dopiero trzy miesiące później Kania został przeniesiony z Bydgoszczy najpierw na krótko do Wrocławia, a potem do Milicza. W Miliczu Kania nadal ma kontakt z ministrantami, zaprasza ich do swojego mieszkania, kupuje prezenty, przytula, łapie za krocze.
Wikary ksiądz Radosław szybko ustala, że Kania został nieprawomocnie skazany za posiadanie dziecięcej pornografii. Kiedy skarży się proboszczowi Kazimierzowi Kordyńskiemu na jego zachowanie, ten nie reaguje. Czyli kolejne nazwisko do pa- zapamiętania: Kordyński, do więzienia. Kordyński mówi, że nie tym się zajmuje i nic z tym nie zrobi. Dlatego o tym, co dzieje się na plebanii, wikary opowiada ówczesnemu biskupowi wrocławskiemu Edwardowi Janiakowi. Ta rozmowa nic jednak nie daje. Które to już nazwisko do zapisania? Janiak. Nie wiem, zapisujcie, notujcie. Strasznie dużo tych nazwisk, przez które cierpią dzieci. Trzeba o nich mówić głośno. No ale Kania opuszcza Milicz dopiero w maju dwa tysiące dziesiątego roku, gdy do- zostaje prawomocnie skazany na rok więzienia w zawieszeniu za posiadanie dziecięcej pornografii w zawieszeniu, czujecie? Wtedy też Janiak zakazuje mu opieki nad ministrantami i uczenia w szkole. Zostaje przeniesiony do sióstr Boromeuszek we Wrocławiu. Odświeża kontakt z ministrantem, którego po- poznał w Bydgoszczy, rozmawia z jego mamą, zaprasza go do siebie, a gdy chłopak do niego przyjeżdża, zabiera go do zoo. W nocy rozbiera go i molestuje. Później Kania zabiera chłopca do Warszawy, w hotelu znów go rozbiera i molestuje. Potem w lipcu dwa tysiące jedenastego jest jeszcze wyjazd na Wyspy Kanaryjskie, podczas którego Kania gwałci chłopca. W tym samym roku Kania znów zostaje przeniesiony, tym razem do domu księży emerytów. Zaczyna obserwować chłopców w małych miasteczkach pod Wrocławiem, głównie pod sklepami. Tak poznaje swoją nową, kolejną nieletnią ofiarę. Z tym chłopcem melduje się później w hotelu Orbis we Wrocławiu, gdy policja robi na niego zasadzkę. Paweł Kania był jednym z antybohaterów filmu Tylko nie mów nikomu braci Sekielskich. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, tuż po premierze filmu, wrocławska kuria poinformowała, że Kania nie jest już księdzem, że decyzją Watykanu jeszcze przed Wielkanocą został wydalony ze stanu duchownego. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku Sąd Okręgowy w Bydgoszczy orzekł, że jednej z ofiar Kani, kurie bydgoska i wrocławska, które wiedziały o jego pedofilskich skłonnościach, mają zapłacić trzysta tysięcy złotych odszkodowania. Wyrok ten został podtrzymany przez sąd apelacyjny. Pod koniec ubiegłego roku obie kurie wypłaciły ofierze Kani około czterystu tysięcy złotych. Kwota została powiększona o odsetki i opłaty sądowe. Prokuratura w tym wypadku miała rację, powinien trafić do Gostynina i tam siedzieć aż do śmierci, bo jak widać na organy stary dziad się już nie nadaje, bo są za mocno zużyte. Każde to nazwisko, które wymieniłam wcześniej, powinno siedzieć w więzieniu za to, że przyzwoliło mu na to, żeby mógł krzywdzić dzieci. Gdy każdy, który dał mu wyrok w zawieszeniu, każdy, który chciał mu w jakiś sposób pomóc, żeby się wywinął od kary, ten, kto dał mu pierwszy wyrok tak niski, powinien płacić tym ofiarom, powinien być pociągnięty do odpowiedzialności. Według mnie każdy, u którego znajdziemy pedofilskie treści, mało tego, są zeznania, powinien dostać dożywocie. Jeśli chodzi o organy, to wiadomo, musi być trochę młodszy, bo taki stary dziad to się na organ nie nadaje, bo już jest zużyty cały, więc chyba że na karmę dla psów.
No, każdy powinien dostać dożywocie. Nie powinno być tak, że oni dostają rok w zawieszeniu. Co to jest za wyrok? Za y, pedofilskie treści i molestowanie dziecka. Także ja nie wiem, dlaczego taka decyzja sądu. Nie wiem, dlaczego ktoś mu pozwolił e, pracować z dziećmi. Nie wiem, dlaczego o jego losie decydował Kościół. Dlaczego zawsze wszyscy wszystko wiedzą i milczą. Ja nie mogę tego pojąć. Co to znaczy, że nie chciał się poddać w ogóle tej przymusowej terapii? I go wypuścili, chociaż nie spełnił warunków e, wyroku, który dostał od sądu? Ja nie rozumiem, nie mogę tego pojąć. Uważają, że niebezpieczny, nie poddał się terapii, że może zrobić przez to komuś krzywdę, ale go wypuszczają. Ciekawi mnie, gdzie on pójdzie. Na ulicę powinien iść, albo do przytułku dla bezdomnych. Na nic więcej nie zasługuje. Miska ryżu od Morawieckiego może mu się będzie należeć, nie wiem. Niesprawiedliwe. No nic, żegnam. Do zobaczenia jutro o piętnastej i dziewiętnastej. Słowo na koniec odcinka to niesprawiedliwe. A ja buziam. Pa.
La la la, I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.